Witajcie kochani w moim sadzie. Zobaczycie, co mi urosło. W lesie nie rośnie. Tam gdzieniegdzie jakiś się pokaże psiak. Zobaczcie. Co to za grzyby? To powiem wam, że tego jest sporo. A zapach mają jak gąska. Zobaczcie, kolejne. Tu jest kolejne. Zobaczcie. To kolejna rodzinka. I tu następne. Naprawdę, pachną jak gąski. Zobaczcie, jaki duży. Grzyby w sadzie. Grzyby były. I tu następny. No takim opryskanym, bo opryskaliśmy tu chwasty, trawę, no żeby później lepiej jabłka było zbierać. I mamuśka mi powiedziała, że tu jakieś grzyby wyrosły. To sobie myślę, sfilmuję. Deszczyk pada. No zobaczcie, ile tego. I to będę musiała zobaczyć, co to za grzybki. Ale pachną takie naprawdę jak gąski. Pewnie to jakieś grzyby z gąsek. Ale ciekawe, czy jadalne. Ale pachną. Zobaczcie. Kolejne. Zobaczcie tak. Ojej.
Ale robaczywe są. I to zobaczcie, młodziutkie rosną. No, mówię wam, że tu jest ich mnóstwo. Tu młodziutkie. Tu następne, następne. Całe rodzinki. Tu kolejne. Ile tego jest, zobaczcie. Tu kolejne. Zobaczcie tam. Tu następne. I tu następne. Żeby na takim urosły, co jest wszystko wypryskane. No, no, zobaczcie, jest to no multum. O, tutaj. Jakie gniazdo. I to wychodzą takie młodziutkie. O, zobaczcie. A jak wychodzą. No dosłownie, zobaczcie, jakie maluszki wychodzą. To żaden kozaczek, czerwoniaczek nie urósł. A to zobaczcie. Normalnie rodzinki. Zobaczcie, jakie piękne. No mnóstwo tego. I tu znów, i tu, i tu, i tu znów kolejna rodzinka. I tu jeszcze cały czas wyrastają takie maluszki. Zobaczcie, jakie tutaj maluszki. I to w takim, w takiej suchości. No, no to jest sucho. No pełno tutaj tego. A tutaj obok mamy czerwoniaczki. Zobaczcie, tu jaki duży. I nawet tu. No i pełno tego.
A tu zawsze znajduję czerwoniaczki. No w tamtym roku nie było za dużo, bo mieliśmy sucho. Zobaczcie, takie grzybki urosły na polu opryskanym od chwastów, od trawy. Tyle grzybów wyrosło, a tu czerwoniaczka nie widać. Jak to możliwe? No któregoś roku właśnie tak jak padało, to właśnie tutaj pod tymi jabłonkami mi rosły czerwoniaczki. A to były wtedy takie lata mokre. Deszczyk wtedy ładnie padał. I tu zawsze czerwoniaczki stały. Jakby może lepiej padało, to by się coś ruszyło. Zawsze w tych miejscach takie stały, piękne. Mnóstwo ich było. Któregoś roku to było mnóstwo tych czerwoniaczków. I tutaj zawsze rosły w tej trawie. Ale na razie, na razie jest za sucho na czerwoniaki. I zobaczcie tu jeszcze jakie piękne, śliczne. Zobaczcie tutaj jaka gromadka w pokrzywach. Pięć sztuk. A naprawdę jestem w szoku, żeby w sadku grzyby rosły? To jaka to ziemia musi być, że grzybnia się wytworzyła. Przecież tu jest normalnie glina.
I tu następny. No jeszcze widzę tutaj niezłą rodzinkę. Zobaczcie. Czy by nie mogły tak czerwoniaczki wyrosnąć? Albo nawet kozaczki? Czy maślaczki? Jak to jest możliwe, że tyle tego wyrosło? No i zobaczcie tu ile znów. Jaki pięknotek. I tu, i tu. I ten test piękny. Może być to ten drobnołuszczek. Zrobię zdjęcie i wezmę na grupę. Tam są lepsze spece, co się znają na takich wszystkich grzybach niejadalnych. No naprawdę rozsiane jest tu ich mnóstwo. Jeszcze wychodzą. Młodziutkie. Nigdy tu nie było takich grzybków. Może i były, ale ja nie, nie zwracałam uwagi. No bardziej to tutaj. Na czerwoniaczki się przychodziło. No, żadnego czerwonego łebka nie widać. A tu przy drodze. Co to za piękność. I codziennie jeżdżę i nie widziałam tego. Nawet wczoraj jechałam. Czy to jest możliwe, że przez noc urosło? Nie no. Ale piękność. Ale piękna kuleczka. Zobaczcie. Cudo.
Jeszcze nie ma grzybków jadalnych, to chociaż takimi się człowiek pocieszy. No piękna. Ciekawe, czy tu jeszcze jakieś więcej urośnie. A to z tamtego roku. No i grzybnia jest. Wyrosła młodziutka. I codziennie tą drogą jeżdżę. Wczoraj nie widziałam tej kuleczki, a dzisiaj taka piękna kuleczka urosła. Będziemy ją obserwować. Ciekawe, czy urośnie większa. Zobaczcie, kolejne grzybki. To są chyba te, co urosły w ogródku mi. To jest to samo. Pięknotki. O, i tutaj jeszcze wyrastają. O kurde, zobaczcie. Jakie piękne maluszki. Tak, to są te same, co w moim ogródku. Przykryjemy. I to przy takim pniu wielkim. I jeszcze maluszek. Jeden samotny.